Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy! Kiedy system po raz trzeci w tym tygodniu wylogował ją bez powodu, Lena wiedziała, że coś jest nie tak. Nie była typem osoby, która zapomina hasła albo klika w podejrzane linki. Pracując od 2 lat w dziale analizy danych w średniej wielkości firmie technologicznej, zdążyła się nauczyć, że ostrożność to podstawa. Hasła zmieniała regularnie. Weryfikację dwuetapową miała ustawioną od pierwszego dnia. A jednak ktoś grzebał w jej koncie. Z początku myślała, że to zwykły błąd systemu. Dział IT miał już na sumieniu niejedną łatkę, która bardziej komplikowała życie niż je ułatwiała. Ale gdy zalogowała się ponownie i zauważyła, że w jej folderze z projektami pojawiły się pliki, których nie stworzyła, poczuła zimny dreszcz na karku. Ktoś się włamał. Przez kolejne dni obserwowała sytuację uważnie. Sprawdzała logi, notowała godziny i adresy IP. I w końcu ułożyła puzzle w całość. Próby logowania zawsze następowały wtedy, gdy w budynku przesiadywał Alan, syn prezesa. Chłopak wciąż praktykował w dziale marketingu, choć nikt tak naprawdę nie wiedział, czym się zajmował. Częściej można go było zobaczyć przewijającego media społecznościowe niż faktycznie pracującego. Plotki głosiły, że ojciec wcisnął go do firmy tylko po to, żeby nabrał jakiegokolwiek doświadczenia, ale Alan traktował to miejsce jak własny plac zabaw. Lena początkowo nie chciała wierzyć, że to on. Ale im dłużej się przyglądała, tym bardziej była pewna. Była analityczką. Umiała łączyć fakty. IP. Z działu marketingu. Godziny. Zawsze pokrywały się z jego obecnością. A do tego to jego dziwne spojrzenie, które rzucił jej kilka dni temu na korytarzu, mieszanina triumfu i nonszalancji. Wiedziała, że powinna zgłosić sprawę przełożonemu, ale wstrzymywała się. Bo zamiast strachu poczuła ciekawość. Co zrobiłby rozpuszczony synek prezesa, gdyby nagle uzyskał dostęp do folderu pełnego plików? Czy uznałby się za haker geniusza? Czy pobiegłby chwalić się ojcu, że odkrył coś ważnego? Te myśli zaczęły kiełkować w coś większego. Lena postanowiła przygotować dla niego niespodziankę. Spędziła cały wieczór w domu, tworząc zestaw specjalnych plików, wyglądających poważnie, pełnych technicznego żargonu, ale w rzeczywistości kompletnie pustych albo prowadzących donikąd. Dummy files. Rzekome raporty, projekty i strategie, które na pierwszy rzut oka wyglądały imponująco, lecz w środku były tylko misterną siecią fałszywych śladów. Kiedy kończyła ostatni dokument, nie mogła powstrzymać uśmiechu. To była gra. Alan chciał się pobawić jej loginem. Świetnie. Pozwoli mu wejść do królestwa, które sama zbudowała, tyle że wszystkie drzwi prowadziły w ślepą uliczkę. Następnego dnia, gdy wróciła do biura, serce przyspieszyło jej rytm.
Usiadła przy biurku, otworzyła ekran i spojrzała na logi. Tak jak przewidywała, Alan już odwiedził jej konto. Zassał wszystkie przygotowane pliki jak dziecko rzucające się na cukierki. Lena odchyliła się na krześle, splatając ręce za głową. Jutro miało być naprawdę zabawnie. Alan nigdy nie potrafił ukrywać emocji. Już od rana w biurze dało się zauważyć, że coś się w nim zmieniło. Zwykle nonszalancki, wpatrzony w telefon, tym razem krążył po open space jak kogut po podwórku. Co chwilę ktoś słyszał jego półszeptem rzucone zdania. Oni nawet nie wiedzą, co mają w systemie. Czeka nas przełom, tylko ja to zauważyłem. Lena siedziała spokojnie przy swoim biurku i udawała, że w pełni pochłania ją rutynowa analiza danych dla klienta. W rzeczywistości kątem oka obserwowała, jak Alan rośnie w oczach, własnych, rzecz jasna. Już wiedziała, że połknął przynętę. Wszystkie te spreparowane raporty o strategicznym projekcie i nowym modelu predykcji rynkowej wpadły w jego ręce. Po południu zebrała się rada zespołu. Alan pojawił się tam bez zaproszenia, co samo w sobie było nietypowe. Zasiadł na końcu stołu, ale z wyraźnym błyskiem w oku. Lena czuła, że lada moment wystrzeli. I faktycznie, kiedy dyrektor działu zaczął omawiać zwykłe raporty sprzedaży, Alan wstał i teatralnie odchrząknął. Z całym szacunkiem, ale myślę, że rozmawiamy o drobiazgach, podczas gdy firma siedzi na złocie, oznajmił, unosząc tablet z otwartym dokumentem. Właśnie odkryłem pliki, które pokazują zupełnie nową strategię rozwoju. Sala zamarła. Kilka par oczu spojrzało na niego z niedowierzaniem. Inni zerknęli na prezesa, który przypadkiem pojawił się na spotkaniu, by rzucić okiem na wyniki kwartału. Alan promieniał. Patrzcie, ciągnął, przesuwając slajdy. Projekt Aurora, model predykcji 2.0, raport z testów danych syntetycznych, to są dokumenty, które mogą zrewolucjonizować sposób, w jaki działamy. Lena musiała przygryźć wargę, by nie parsknąć śmiechem. Każdy z tych tytułów sama wymyśliła poprzedniej nocy, dopisując do nich tabele z losowymi liczbami i wykresy, które w rzeczywistości przedstawiały generowane komputerowo dane pogodowe z ostatnich 5 lat. Prezes zmrużył oczy i skinął na asystenta, żeby podał mu tablet. Przez dłuższą chwilę przewijał dokumenty, nie dając po sobie poznać emocji. Alan stał wyprostowany, jakby czekał na oklaski. I jak? Spytał z dumą. Wiedziałem, że coś tu jest ukryte. Musimy to natychmiast wdrożyć. W sali zapadła cisza. Wreszcie prezes odłożył tablet i spojrzał na syna. Alan, powiedział wolno, skąd dokładnie wziąłeś te pliki? Na twarzy chłopaka pojawił się cień nerwowości. No, były w systemie. Zabezpieczone, ale ja znalazłem sposób, żeby się dostać. Przecież chodzi o dobro firmy.
Lena poczuła, jak puls przyspiesza. Teraz wszystko miało się rozstrzygnąć. Jeśli prezes zrozumie, że jego syn włamał się na cudze konto, Alan wpadnie w tarapaty. Ale jeśli uwierzy w odkrycie, sprawy mogły się potoczyć jeszcze ciekawiej. Dyrektor działu chrząknął nerwowo. Panie prezesie, te pliki wyglądają na nienormalne. To nie są nasze projekty. Alan od razu się obruszył. Może o niczym nie wiesz, ale ja to znalazłem. Ktoś próbował to ukryć. Wszyscy w sali szeptali między sobą. Lena siedziała cicho, udając obojętność. Wiedziała, że jutro przyjdzie jej kolej, by opowiedzieć swoją wersję wydarzeń. A wtedy Alan nie będzie już w stanie wyjść z tego z twarzą. Tej nocy wróciła do domu z dziwną mieszaniną emocji. Trochę ją bawiło, jak łatwo dał się nabrać, a trochę martwiło, że sprawa wymknie się spod kontroli. Ale najgłośniej w jej głowie brzmiała jedna myśl. Jutro naprawdę będzie zabawnie. Następnego dnia Lena przyszła do biura wcześniej niż zwykle. Zrobiła to celowo. Chciała zobaczyć reakcję ludzi jeszcze przed oficjalnym spotkaniem. Plotki rozeszły się błyskawicznie. Alan odkrył tajne projekty. Prezes ma w rękach rewolucję, dział analizy coś ukrywał. Siedząc przy swoim biurku, słyszała szepty i półsłówka. Nikt nie podejrzewał, że to ona celowo zostawiła tę pułapkę. O 10:00 zwołano zebranie całego zespołu. Prezes był obecny, podobnie jak kilku kluczowych menedżerów i, rzecz jasna, Alan. Chłopak wyglądał, jakby miał za chwilę dostać medal. Elegancka marynarka, nonszalancki uśmiech, dłonie w kieszeniach. Zanim zaczniemy, odezwał się prezes, tonem chłodnym i oficjalnym, chciałbym wyjaśnić sprawę, która wczoraj pojawiła się na spotkaniu. Alan natychmiast wysunął się do przodu. Tak, tato, to o to chodzi. Projekt Aurora, model predykcji 2.0. Właśnie o to, przerwał mu prezes. Ale najpierw zapytam oficjalnie. Lena, to twoje konto zostało użyte do uzyskania dostępu do tych plików, prawda? W sali zrobiło się cicho, jak makiem zasiał. Lena powoli wstała. Tak, to moje konto. Spojrzała prosto na prezesa, a potem na Alana. I to ja stworzyłam te pliki. Szmer przeszedł przez salę. Alan pobladł. Co? To niemożliwe. One były ukryte, zaszyfrowane. Ja je odnalazłem. Nie, odparła spokojnie Lena. One były dokładnie tam, gdzie miały być. To były pliki testowe, fałszywe raporty stworzone przeze mnie, by sprawdzić, kto próbuje dostać się do mojego konta. I cóż, teraz już wiemy. Spojrzenia wszystkich skupiły się na Alanie. Prezes wyprostował się w fotelu, twarz miał kamienną.
Chcesz powiedzieć, spytał chłodno, że mój syn włamał się na twoje konto i ukradł twoje dane? Alan zaczął się jąkać. Ja chciałem pokazać, że potrafię, że mogę coś znaleźć. I znalazłeś dokładnie to, co ci podrzuciłam, przerwała mu Lena, nie podnosząc głosu, ale jej słowa brzmiały ostro jak brzytwa. Dokumenty bez sensu, liczby z generatora, fikcyjne strategie. Gdyby to trafiło do klienta, firma stałaby się pośmiewiskiem. Zapadła cisza, którą przerwało nerwowe chrząknięcie jednego z dyrektorów. Panie prezesie, musimy poważnie rozważyć konsekwencje. Alan spuścił wzrok. Jeszcze wczoraj dumnie paradował, a teraz wyglądał jak dziecko przyłapane na kradzieży. Prezes westchnął ciężko i odwrócił się w stronę Leni. Dziękuję, że wyjaśniłaś sprawę. Doceniam twoją ostrożność. Zrobił pauzę i dodał chłodno. Alan, porozmawiamy w cztery oczy. Spotkanie zakończono szybciej niż zwykle. Kiedy wszyscy wychodzili, kilku pracowników rzuciło Lenie ukradkowe uśmiechy pełne podziwu. Nikt wcześniej nie odważyłby się postawić synowi prezesa w takiej sytuacji. Kiedy wróciła do biurka, poczuła dziwne uczucie ulgi zmieszanej z satysfakcją. Wiedziała, że konsekwencje dla Alana będą poważne, ale nie żałowała. Niech w końcu zrozumie, że nazwisko ojca nie otwiera każdej furtki. Na ekranie jej komputera pojawiło się nowe powiadomienie. Wiadomość od prezesa. Porozmawiajmy dziś po pracy. Mam dla ciebie propozycję. Lena uśmiechnęła się pod nosem. Jutro rzeczywiście miało być zabawnie, ale wyglądało na to, że dla niej także obiecująco.